Cześć, witam serdecznie. Storczyki są moim hobby od kilku lat. Miałam swoje wzloty i upadki. Wiele storczyków wysłałam na tamten świat po drodze. I dziś mogę powiedzieć, że te wspaniałe rośliny ciągle mnie zaskakują, fascynują i uczą. Jeżeli szukasz konkretnych porad na temat storczyków w pigułce, odsyłam do filmiku w prawym górnym rogu. Dzisiaj spojrzymy na storczyki z nieco szerszej perspektywy, nastawienia do ich uprawy. Przygotowałam dla Was listę kilku rad dla początkujących hodowców storczyków, którzy chcieliby poszerzyć kolekcję tych roślin. Jeżeli wydaje Ci się, że w domu możesz uprawiać falenopsisa i może dendrobium, to się grubo mylisz. Wcale nie potrzebujesz szklarni, żeby mieć imponującą kolekcję storczyków, takich, które podziwiasz na lokalnych wystawach i targach. Oto kilka rad, jak odnosić sukcesy w uprawie storczyków. Zapraszam. Zacznij od podstaw. Storczyki nie są trudnymi w uprawie roślinami, ale ich specyficzne wymagania względem środowiska, podlewania czy nawożenia czasem wprawiają nas w konsternację. Jako dzieci bawimy się na łąkach pełnych maków i chabrów. Na wiosnę podziwiamy przebiśniegi, a w lecie wąchamy róże. Nawet jeśli nie interesujemy się roślinami, wiemy, że truskawka nie rośnie na drzewie. Znamy rośliny, które nas otaczają i mniej więcej wiemy, czego potrzebują. Ze storczykami jest jednak inaczej. Pochodzą one z lasów tropikalnych i 70% gatunków rośnie zwisając z konarów drzew. Ciężko jest nam sobie wyobrazić ich naturalne środowisko i potrzeby. Dlatego kupując storczyka musimy zasięgnąć na jego temat informacji i nauczyć się jego uprawy, która jest kompletnie różna od innych roślin doniczkowych, nawet tych egzotycznych. Jakby tego było mało, storczyki są bardzo różnorodne i każdy gatunek będzie wymagał nieco innych warunków uprawy. Żeby uniknąć niepotrzebnych komplikacji, zacznij od podstaw i stopniowo dodawaj do kolekcji nowe gatunki. Z czasem zaczniesz dostrzegać podobieństwa i różnice, wzorce zachowań, sygnały chorób i problemy, z którymi musisz się zmierzyć. Nie warto łapać pięciu srok za ogon. Jeżeli opanowałeś opiekę nad falenopsisem, spróbuj uprawiać sabotka, później katleje, dendrobium, oncidium itd. Kolejność dowolna i przypadkowa. Opanowanie i poznanie każdego gatunku zajmie Ci trochę czasu. Pewnie też po drodze stracisz kilka storczyków, bo nawet otrzymując świetne rady, nikt nie siedzi na Twoim parapecie i nie jest w stanie przewidzieć, jakie masz warunki uprawy. Uprawy storczyków musisz się nauczyć i zacznij od podstaw. Obserwuj swoje storczyki. W wielu przypadkach roślina sama da Ci znać, czego potrzebuje. Podczas podlewania uważnie obejrzyj storczyka. Sprawdź, czy rośnie nowy liść, przyrost, pęd kwiatowy. Zajrzyj pod liście, sprawdź, czy są jędrne, powąchaj podłoże. Oczywiście nieco przesadzam, ale taka rutynowa kontrola pozwoli Ci szybko wyłapywać problemy.
W ten sposób znajdziesz szkodniki, zanim rozprzestrzenią się na wszystkie rośliny. Zapobiegniesz gniciu korzeni, bo szybko zareagujesz zmianą podłoża, czy uwolnisz pęd kwiatowy, który nie może się wydostać z pomiędzy liścia albo z osłonki. Tę malutką wandę udało mi się uratować tylko dlatego, że odkryłam gnijące korzenie w spagnum. Natychmiast ją wyciągnęłam i od tamtej pory rośnie bez podłoża. Storczyk zakomunikuje, że coś jest nie tak. Ty musisz tylko zrozumieć wskazówkę i odpowiednio zareagować. Nie rozpieszczaj. Storczyki to wbrew pozorom silne i odporne rośliny. Wcale nie musisz ich bez przerwy niańczyć. Są przystosowane do tego, żeby przetrwać okresy suszy, odnowić swoje liście i struktury po oparzeniach słonecznych i wypuścić nowe korzenie po stracie starych. Najlepsze, co możesz zrobić, to zapewnić im odpowiednie oświetlenie, podlewać w miarę regularnie i odpowiednio nawozić. Czy wiesz, że katleja wcale nie powinna mieć błyszczących, gładkich pseudobulw? Oznaczają one, że storczyk pobiera tak dużo wody, że na pewno go przelewasz i jest duże ryzyko, że korzenie w końcu zgniją. Storczyki magazynują wodę w swoich strukturach i lekkie przesuszenie jest wręcz wskazane dla zdrowia rośliny. Storczyki, które doświadczają lekkich, ekstremalnych warunków, będą silniejsze i odporniejsze. Jeżeli twój falenopsis nie chce kwitnąć, nie bój się wyrzucić go na jesieni na jasny strych albo balkon. Upewnij się tylko, że wiesz, gdzie leży granica. W przypadku falenopsisa twoją granicą będzie temperatura powyżej 15 stopni Celsjusza. Wydawaj i oszczędzaj rozważnie. Żeby uniknąć strat finansowych, inwestuj w storczyki, które już znasz. Jeżeli chcesz kupić swoją pierwszą katleję, to kup zwykłą hybrydę z supermarketu. Jeżeli okaże się, że dobrze rośnie na twoim parapecie i umiesz się nią zajmować, dopiero wtedy zainwestuj w droższy gatunek lub hybrydę o niesamowitych kwiatach, która tak bardzo podobała ci się w sklepie internetowym. Unikniesz w ten sposób rozczarowań i straconych pieniędzy. Mnie ponad rok zajęło zrozumienie katlei. W międzyczasie wysłałam na tamten świat kilka hybryd. Teraz mam ich wiele, wliczając w to piękne katleje botaniczne o ogromnych, pachnących kwiatach. Wiedz też, na czym możesz, a na czym nie powinieneś oszczędzać. Przykładowo, doniczkę do storczyka z podstawką możesz zrobić z pojemnika do jedzenia na wynos. Ale już na odpowiednim nawozie do storczyka albo dobrym, trwałym podłożu nie warto oszczędzać. Jeżeli masz ograniczony budżet, wybierz nawóz w proszku, który jest bardziej wydajny. I spróbuj uprawiać storczyki w keramzycie, który się nie rozkłada i możesz go używać latami. Bądź kreatywny i eksperymentuj. Jedną z największych zalet tego hobby jest jego ciągła zmienność. I ty, i storczyki ciągle idziecie do przodu. Storczyki rosną i kwitną, a ty ciągle uczysz się czegoś nowego. Ciągle ulepszasz swoje metody, poznajesz nowe sposoby, odkrywasz inne podejście. Nie bój się eksperymentować, bo storczyki jako hobby to też świetna zabawa.
Odkrywaj inne sposoby uprawy, przestawiaj swoje storczyki. Wypróbuj inne podłoże albo nowy gatunek. Kup malutką sadzonkę i przekonaj się, jak to jest uprawiać storczyka od maleńkości. Coś nie wyszło? No cóż, zdarza się. Wyciągaj wnioski i ucz się na błędach. Storczyk nie chce rosnąć i grymasi? Zmień doniczkę, podłoże, miejsce albo oświetlenie. Jeżeli storczyk i tak marnieje, to nie masz już nic do stracenia. Zamiast kupować doniczkę, zrób ją sam. Zamiast gotowej mieszanki podłoża, zrób mieszankę z pojedynczych składników. Dopasuj ją do każdego storczyka indywidualnie, wedle potrzeb. Baw się, eksperymentuj, próbuj innych rzeczy. Storczyki wciągają, bo nigdy nie są oczywiste ani nudne. W tym hobby zawsze coś się dzieje, ciągle jest coś nowego do odkrycia, nowe problemy do rozwiązania i nowe storczyki do wypróbowania. Bądź cierpliwy. Storczyki rosną bardzo wolno w porównaniu do innych roślin. Czasem na efekty swoich wysiłków musisz czekać miesiącami lub latami. Storczyki po przejściach potrzebują sporo czasu, żeby dojść do zdrowia i zakwitnąć. Jeżeli twój storczyk nie miał korzeni i dopiero produkuje nowe, to nie oczekuj, że w tym roku zakwitnie. Zdrowie storczyków powinno być twoim priorytetem, bo tylko wtedy doczekasz się imponujących kwiatów. Jeżeli dopiero zaczynasz przygodę ze storczykami, nie oczekuj olśniewających rezultatów od razu. Trochę potrwa, zanim nauczysz się storczyków i ich zachowań. Nie zniechęcaj się. Jeżeli kiedyś padł ci ulubiony storczyk, to wiesz, jak robi się przykro. Takich sytuacji niestety nie da się uniknąć. Storczyki to żywe rośliny. Mogą mieć szkodniki, chorować, mieć ukryte wirusy. Dobra wiadomość jest jednak taka, że nie ma prawdziwie rzadkich storczyków w sprzedaży. Prędzej czy później uda ci się znaleźć ten sam gatunek czy hybrydę. Nie warto się zniechęcać. Uwierzcie mi, nie ma hodowcy, który nie traci storczyków. Każdemu czasem padają. Najnowszy news z mojej kolekcji. Masdevallia tovarensis, zamówiona w zimie i przybyła w mokrym podłożu, oficjalnie padła. W przeciągu tygodnia opadły wszystkie liście, jeden za drugim. Zimno i mokro w pudełku zaowocowało chorobą bakteryjną, która postępowała tak szybko i gwałtownie, że pomimo spryskania wodą utlenioną nie udało mi się storczyka uratować. Kolejny raz mam nauczkę, żeby nie zamawiać storczyków w zimie. Jeśli padnie ci storczyk, spróbuj wyciągnąć wnioski, zastanowić się, co spowodowało taką sytuację i na co warto uważać w przyszłości. Wszyscy czasem nieumyślnie wysyłamy storczyki na tamten świat. Lata doświadczenia wcale tego nie zmieniają, szczególnie w przypadku dużych i bardzo zróżnicowanych kolekcji.
Ilu hodowców, tyle sposobów uprawy. Uczmy się od siebie nawzajem i poszerzajmy swoje horyzonty. Kolekcja storczyków to fantastyczne i wciągające hobby. Na koniec mam jeszcze dla Was pewną informację. Zakładając ten kanał, zastanawiałam się, czy założyć go po angielsku, czy po polsku, ale stwierdziłam, że wolę robić materiały dla polskiej publiczności. Chciałabym jednak ten kanał bardziej rozwijać, w związku z tym w środę będę publikować filmiki po angielsku. Będą to materiały, które Wy już znacie, przetłumaczę stare filmiki na angielski. Więc nawet jeśli nie mówicie po angielsku, nic Was nie ominie. Myślę, że pierwszy z nich pojawi się już jutro. Mam nadzieję, że Wam się spodobają, a nawet jeśli nie, to możecie się uśmiać z mojego angielskiego akcentu. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia następnym razem.